Jesteśmy dzisiaj na premierze książki Sylwii Koperskiej. Czy mogłabyś opowiedzieć o tej przyjaźni? Bo zauważyłam, że to jest chyba taka głębsza przyjaźń.
Tak. Znamy się już kilka lat i rzeczywiście nawiązałyśmy bardzo głęboką relację. Sylwię poznałam w sumie pierwszego wieczoru, kiedy ją poznałam, usłyszałam to, w jaki sposób formułuje swoje myśli, jak mówi i uznałam, że ma talent, jeżeli chodzi o język. I poleciłam ją, sprawiłam, że poznali się razem z Patrykiem, że poznali się z Patrykiem Vegą i Sylwia rozpoczęła współpracę nad scenariuszem Kobiety Mafii 2, także ma swój wkład. Pracowała nad dialogami i chyba to był taki początek w ogóle pracy jej jako osoby piszącej, pracy z językiem. No ale to, że napisała książkę i w przygotowaniu jest druga część i trzecia, to jest dla mnie ewenement i jestem pod wielkim wrażeniem tego samorodnego talentu Sylwii, ponieważ Sylwia ma 50 lat, z czym się nie kryje i właśnie usiadła i napisała książkę i ta książka jest dobra.
Mhm.
To się czyta, więc wiele osób ma ciekawe historie, natomiast no, niewielu z nas potrafi tak napisać, bo tutaj nie było ghostwritera, chociaż Sylwia się zastanawiała wraz z wydawnictwem oczywiście na początku, bo nie była pewna swoich możliwości, ale kiedy zasiadła, to wszyscy byli, kiedy zobaczyła, wydawnictwo zobaczyło pierwsze próbki, to ludzie byli pod ogromnym wrażeniem. No i ja jestem pod nieustającym wrażeniem.
Mhm. Czy ty jakoś pomagałaś Sylwii? Czy mobilizowałaś ją w czasie pisania?
Nie, absolutnie. To był taki moment, kiedy ona się właściwie wycofała z życia, bo dla niej, bo ta historia jest bardzo, no jest to jej autobiografia. Oczywiście nie powie nam dzisiaj, co jest do końca prawdziwe, a co nie. To jest takie, powiedzmy, to jest jej tajemnica. Natomiast w ogóle w tym nie uczestniczyłam, w tej pracy. Zupełnie, więc ona to wykonała samotnie, tę wielką pracę i myślę, że to była też forma terapii.
Mhm, mhm. Sylwia, zapytałam się, czy pani uważa, że jest Kasia Warnke dobrą aktorką? Nie powiedziała mi nic o aktorstwie, tylko powiedziała, że jest na pewno najlepszą, lojalną przyjaciółką. Czy ty też tak uważasz, że Sylwia jest dla ciebie dobrą przyjaciółką? Czy ty sama uważasz, że jesteś dobrą przyjaciółką dla innych?
No, ja jestem bardzo radykalną chyba osobą, taką zero-jedynkową, ale jak już się zaangażuję, to jestem całym sercem i tutaj się z Sylwią, tutaj jesteśmy podobne. Też bardzo wiele wytrzymuję w relacjach, natomiast kiedy ktoś mi złamie serce, to też potrafi się <laughs> odwrócić, ale jestem lojalna. I myślę, że to pokochałyśmy w sobie najbardziej, oprócz poczucia humoru oczywiście, <laughs> które Sylwia ma, no, porywające dla mnie.